Jest mi pewnie jak w większości bardzo ciężko z, z tą sytuacją. Przede wszystkim dlatego czekałem do tego momentu, bo uważam, że przez ostatnie trzy lata zbyt wiele razy przyszliśmy, żeby nie wyjść tutaj i was po prostu przeprosić. Dlatego też jest, dlatego też staję przed wami. Nie boję się odpowiedzialności. Nie boję się odpowiedzialności. I naprawdę przez to, co pokazaliście, nie zasłużyliście na to, co dzisiaj musimy razem przechodzić. Natomiast zdaję sobie z tego sprawę, że konsekwencje przyjdzie mi za to wszystko ponieść i pewnie tak będzie. Chciałem w moim imieniu bardzo serdecznie przeprosić za to, przez co musicie przechodzić. Jest mi z tym cholernie ciężko, ale zrobię wszystko. Wiem, że to nie brzmi dobrze teraz. Wiem. Wszystko, żeby Wisła wróciła tam, gdzie jest jej miejsce. Zdając sobie sprawę z tego, zdając sobie naprawdę sprawę z tego, że zaje... Dziękuję.
Proszę, proszę. Boga, weź
Ale kto by wypił? No i co z tego? No ja to co pan mówi do mnie? Tak, ale za każdym razem do mnie mówicie tak samo, bo nigdy do mnie nie przepraszam. Za każdym razem, ale też nie było. No jeszcze pan nie dzwoni, oby pan nie dzwonił. Bo zawsze później robicie tak samo. Z Lechem też nie było, później nie było, a to mówicie pięć na pięć. Już się zaczyna na was nagonka, za to co robicie zwalę.
Ja wierzę w Kubę. Powiem szczerze, bo to się tym razem nie udało, bo mi się wydaje, że zabrakło im doświadczenia. No, już nie mówię o pieniądzach, ale obserwuję po prostu, jak, jakim Kuba jest nie, człowiekiem.
Muszę ci powiedzieć, Fedor, że to tutaj uderzyłeś w tę strunę, która mnie bardzo interesuje, jeżeli chodzi o, o, o człowieka, czyli Kubę Błaszczykowskiego.
Natomiast
Ja nie wiem, czy ty pamiętasz, byliśmy razem na meczu, jak Kuba przyszedł, on dopiero przyszedł do Wisły.
Tak.
Wtedy ty tam z nimi coś żartowałeś, mówię, jak tam będzie, jak będzie. I okazuje się, że ta droga właśnie z Wisły przez świat, no, zrobiła z niego fenomenalnego faceta. On jest naprawdę wspaniałym człowiekiem.
No tak.
Bo już powiem, że jest piłkarzem bardzo dobrym, ale, ale człowiekiem jest wspaniałym, wrażliwym na, na biedę, na, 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 na nieszczęścia innych i tak dalej, i tak dalej.
Ale
Super facet jest.
Najłatwiej jest teraz z perspektywy czasu o czymś mówić, coś krytykować, a nie, nie wszyscy jak gdyby może byli do końca obiektywni i patrzyli na to, jak to działało wcześniej. Tak? Oczywiście w klubie sportowym najważniejszą kwestią w tym ostatecznym rachunku jest wynik sportowy.